Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyłączyć dzwonek telefonu HUAWEI Pura 70 Pro. Aby wyłączyć dzwonek telefonu, przechodzimy do ustawień i do zakładki Dźwięki i wibracje. Tutaj zjeżdżamy w dół do opcji Dzwonek telefonu, a następnie zjeżdżamy w dół i wybieramy opcję Brak. Możemy to zrobić na karcie SIM 1 lub jeżeli wybierzemy opcję karty SIM 2, tak samo możemy wyłączyć nasz dzwonek. Wtedy pozostaną nam tylko wibracje, które też możemy wyłączyć lub ustawić jakieś inne czy standardowe. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!